Wyobraź sobie taki poranek. Ptaki ćwierkają, jeszcze jest ciemno, ty pełni sił, wigoru, patrzysz na zegarek, a tam 5 rano. Teraz porozmawiamy sobie o książce Robina Sharmy, Klub Piąta rano. Czy warto o 5 wstawać i co nam to może dać? Sam nie lubię wczesnych poranków, więc zobaczmy, czy damy radę się przekonać. Przed 30, czyli wiedza z książek, wystąpień TEDx oraz wyjątkowe wywiady, które uzbroją Cię w odpowiednie narzędzia i mindset do osiągnięcia Twoich upragnionych celów. Zapraszam, Patryk Czerniejewski. Każdy ma już w swoim życiu pewne ramy, których się musi trzymać. Być może są już dzieci, które trzeba odwieźć do przedszkola. Być może masz pracę, w której musisz być od 8 do 16, więc jak ten czas dla siebie móc wygospodarować, w którym będziemy w stanie się rozwinąć, będziemy w stanie nabrać nowych umiejętności, będziemy w stanie robić rzeczy wyjątkowe. I właśnie o 5 rano według Robina Sharmy jest na to czas. Przez to, ile mamy bodźców w ciągu dnia, zarówno tych wirtualnych, jak i niewirtualnych, mnóstwo rozmów, mnóstwo powiadomień na telefonie, mnóstwo SMS-ów, telefonów, tak naprawdę już po godzinie 12 nie jesteśmy w stanie się skupić w 100%. Nasz mózg jest już trochę przeciążony. Nie jesteśmy w tym stanie flow, nie jesteśmy w tym stanie pobudzonej kreatywności. Według autora ten czas, w którym nasz mózg jest w pełni sił, to właśnie wczesny, wczesny poranek, zanim nasz mózg się przebodźcuje tymi codziennymi rzeczami, informacjami czy innymi zjawiskami, które nas otaczają. Spokój porannego życia, porannego wstawania pobudza do działania dopaminę i serotoninę. I to właśnie te dwa hormony pobudzają naszą kreatywność, która potrafi naprawdę, naprawdę wiele zdziałać, jeśli chodzi o innowacyjne pomysły czy skuteczne poranne rozwiązania. Autor rzuca nam takie zdanie. Jeżeli chcesz osiągnąć to, co osiągnęło 5% ludzi na świecie, musisz robić to, czego nie lubi robić 95 pozostałych procent ludzi. A myślę, że właśnie takim zjawiskiem jest poranne wstawanie o 5 rano. Miliarder wytyczył swoim uczniom 4 punkty, których trzymają się wielcy tego świata. I oto te 4 punkty. Po pierwsze, nie talent czyni sukces, a samodyscyplina oraz wytrwałe powtarzanie pewnych umiejętności. Jeżeli chcemy być w czymś dobrzy, musimy pewien proces, pewne działania non-stop, bez ustanku powtarzać. Jeżeli nie mamy na to czasu w czasie pracy czy po pracy, jedynym możliwym momentem jest poranek i te kilka godzin od wstania do momentu pójścia do pracy. Po drugie, kluczem do sukcesu jest skupienie. O tym już mówiliśmy. Nasz mózg przebodźcowany nie jest w stanie wygenerować w sobie tyle skupienia, ile jest w stanie wygenerować Od świtu, od poranku. Więc jeżeli w naszym grafiku są wpisane te najbardziej rozwijające, kreatywne rzeczy, warto wpisać je jako pierwsze. Warto robić je z samego rana, oczywiście według autora o 5 rano. Po trzecie, świadomość tego, jaka siła tkwi w małych krokach. Jeżeli chcesz nauczyć się nowego języka i wiesz, że masz z tym problem, nie możesz się za to zabrać, nie myśl o tym, co będziesz umiał za miesiąc, co za 2 miesiące, czy już będziesz świetny, czy już to ci da możliwość komunikacji swobodnej, czy pisania oficjalnych pism po angielsku. Skup się na małych krokach. Skup się na tym, żeby na przykład każdego dnia o poranku nauczyć się 5-10 nowych fiszek. Każdego jednego dnia. Nawet się nie obejrzysz, nawet nie będziesz wiedział kiedy, będzie tych fiszek już za tobą 1000 albo 2000. Więc jeżeli masz z tym problem, żeby się za coś wziąć, nie myśl długofalowo, pomyśl o małym kroczku, który możesz wykonać i potem powtarzaj go codziennie, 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 aż do znudzenia. I ostatnia rzecz, na której powinieneś skupić się w swojej porannej rutynie według Robina Sharmy, to skupienie się na sobie, na swoim ciele, na swoich emocjach, na swoich odczuciach. Daj sobie chwilę, daj sobie minuty, być może pół godziny, być może godzinę na medytację, na po prostu posiedzenie sobie z kawą, bo w ciągu dnia bardzo ciężko jest nam takie momenty sobie wygospodarować, jeżeli chcemy żyć według autora w zgodzie ze sobą. Tą drogą właśnie dojść do sukcesu, to moment na spotkanie z samym sobą jest właśnie we wczesnym poranku. I według autora, jeżeli chcemy mieć trochę czasu na spotkanie sam na sam ze sobą, to ten moment następuje właśnie o wczesnym poranku. Autor mówi nam również o tym, że jeżeli chcemy naprawdę udoskonalać samych siebie, nie możemy skupiać się tylko i wyłącznie na mindsecie. Wiele książek mówi o tym, że myśl pozytywnie, programuj swój mózg tak, żeby pozytywnie tworzył twoje wizje przyszłości, a autor nam troszkę inną tutaj daje koncepcję. Mówi, że poza mindsetem rozróżniamy jeszcze health set, heart set i soul set. Heart set. Jeżeli człowieku o swoje relacje nie zadbasz, będziesz skończony. Nic ci nie pomoże. Jeżeli robisz wszystko, co jest opisane w książkach, co powinno cię do sukcesu doprowadzić, a nie dbasz o swoje relacje, o swoje stosunki z innymi ludźmi, finalnie to cię przeciąży. Finalnie i tak nie odczujesz szczęścia, bo to relacje są tą wyjątkową rzeczą, która daje człowiekowi radość. Jeżeli o tę strefę swojego życia nie zadbamy, każda inna będzie bez sensu. Health set. Dbaj o swoje zdrowie. Myślenie, rozkminianie, pracowanie może jest spoko, ale bez wysiłku fizycznego nie tworzy kompatybilnej całości. A to właśnie według autora rano jest ten czas, żeby być może pójść na siłownię, być może w domu trochę się poruszać, od razu od 5 rano pobudzić to tętno, abyśmy byli bardziej pełni życia. Pamiętaj, że ten mały wysiłek, który każdego dnia możesz z samego rana wykonywać, nie dość, że ci spali kalorie, to sprawi, że również twoja głowa będzie o wiele lepiej działała. No i soul set. Najbardziej skomplikowany temat. Jeżeli nie masz czasu, żeby pomyśleć o sensie, nawet nie tyle świata czy życia, tego, czy twoja praca ma jakiś cel, czy twoja relacja ma jakiś cel, dopiero kiedy uporządkujemy w swojej głowie pewne odpowiedzi, one nadadzą kierunek wszystkim naszym kolejnym działaniom. Trzy rzeczy. Heart set, health set i soul set. Kolejną instrukcją, którą możemy znaleźć w książce Robina Sharmy Klub Piąta Rano, to zasada 20-20-20. Jej celem jest zmniejszenie kortyzolu, hormonu stresu, aby już od samego rana po prostu wygonić go do innego pokoju. Jak to zrobić? Pierwszy etap: pobudzenie swojego serca do pracy, pobudzenie swojego ciała, czyli 20 minut krótkiego, acz w miarę intensywnego wysiłku fizycznego. Dalej, między 5:20 a 5:40 znajdź czas na refleksję, czyli soul set. Na spokojnie pomyśl sobie o tym, co robisz. Czy to, co robisz, lubisz? Czy według Ciebie ma to sens? Dokąd chcesz dążyć? Co chcesz dać ludziom? Co chcesz po sobie pozostawić? To są pytania, na które w dzisiejszym świecie nie mamy często czasu. A bardzo ważne, żeby na pewnym etapie swojego życia umieć sobie na nie odpowiedzieć. Trzeci etap, czyli 5:40 do 6, to 20 minut rozwoju. Niech to będzie kolejny rozdział książki, to może być podcast, to może być cokolwiek, co sprawi, że będziesz o ten procent, promil mądrzejszy niż dnia poprzedniego. I ta jedna godzina powtarzana każdego jednego dnia na pewno przybliży Cię do ogromnego rozwoju oraz do osiągnięcia upragnionego celu. Ostatnia lekcja z książki Robina to kilka słów o regeneracji i o tym, jak ważny jest sen. Kocham wszystkie książki, które mówią o tym, jak ważny jest sen, bo jestem ultra fanem tego momentu życia. Pierwsza rzecz jest, myślę, że dla każdego znana, kto interesuje się tematem dobrego snu, czyli wyłączenie wszystkich świateł niebieskich, które mogą nas rozpraszać w porze wieczoru. A druga rzecz to sama świadomość tego, że kiedy są jakieś bardziej intensywne momenty naszego rozwoju, pracy, kariery, musimy umieć je przeplatać z okresami wypoczynku. Bo finalnie, jeżeli to nie jest fizyczna kontuzja, to będzie to na przykład wypalenie zawodowe. Dopiero taki yin-yang, czyli mam okres naprawdę mega intensywny i przeplatam go z odpoczynkiem. Może z sauną, z masażem, z dniem bez niczego. I dopiero taki tryb życia sprawi, że będziemy w stanie nie tylko osiągać swoje cele, ale po prostu żyć szczęśliwie. Podsumowując, Robin nas troszkę prowokuje. Mówi, że jeżeli nie chcemy być jak 95% społeczeństwa, chcemy się wyróżnić, być lepsi, mądrzejsi i osiągnąć wyższe cele niż reszta, powinniśmy spożytkować w jak najlepszy sposób pierwsze poranne godziny i bardzo świadomie powtarzać ten schemat. Budzić się o 5 rano, rozwijać się i wiedzieć, jaką wartość niesie ze sobą każdy poranek. Nie jest to łatwe, na pewno dla mnie, czyli człowieka, który jednak woli wstawać koło godziny 8, 9. Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z Was próbował nastawiać sobie codziennie budzik o tej godzinie. Ja sam wciąż walczę z tym, chciałbym się zainspirować czyjąś tutaj historią, czyjąś przygodą z tym wstawaniem porannym 5 rano. Także bardzo Was proszę o odrobinę inspiracji oraz nadziei w moim nowym celu. Jeżeli chcecie podobne odcinki obejrzeć na kanale Przed 30, zasubskrybujcie ten kanał, udostępnijcie ten odcinek, jeżeli Wam się spodobał i widzimy się już za tydzień na kanale.